Siemaneczko widzowie, w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku wielkie zmiany, oczywiście w naszym lesie, ze względu na to, że troszeczkę drzewa pójdzie do wywalenia, tak jak już Wiktoria widzicie.
Jak zwykle. Zapominasz o mnie.
No siemaszko.
Powinieneś powiedzieć, witajcie widzowie w nowym odcinku mnie na kanale, czyli w lesie. Jesteśmy z najwspanialszą, najukochańszą Wiktorią na świecie, czyli moją dziewczyną.
Dobrze, no to ja się poprawiam i mówię tak jak powiedziałaś, możesz wymyśleć hashtag, bo na razie biegasz jak głupia w to i we w to i nosisz drewno.
Hashtag bieg.
Hashtag bieg, a wam przypnę serduszko widzowie tego komentarza.
Może bieganie, bieganie niech będzie, bo bieg to tak.
No to może być i hashtag bieganie. Powiem wam tak, dzisiaj zmiany i to bardzo, ale to bardzo duże zmiany. Będziemy przenosić ule, będziemy wycinać dalej te drzewa, od czego na pewno sobie zaczniemy, bo tutaj będą też dosyć duże zmiany z tym polem. Będzie ono wyglądało inaczej niż wygląda teraz, bo potrzebujemy po prostu dodatkowych terenów i powoli już do tego wszystkiego się będziemy zabierać. Obwód jako tako z tymi drzewami ja już sobie ogarnąłem. Tylko no widzicie, tutaj są krzaki, tutaj jest to, tutaj jest tamto i to wszystko po prostu...
Najlepiej to by było, jakbyś ty te krzaki powywalał od razu. Powywalasz, to będziemy mieli większy...
Ale pola stworzysz i później nie będzie takiego klimatu. Jednak ten klimat takiego lasu ja bym chciał, żeby on był zachowany, wiesz?
Ale w sensie, no tak... Aha, czyli nie będziesz wycinać krzaków do pola, żeby stworzyć.
No ale to się pługiem zrobi, no to po co?
Aha, okej.
Ja zaraz zobaczę, jak to będzie wyglądało, bo ja też sam nie wiem, o ile kratek ja tak naprawdę chcę to mieć ogarnie.
Bo w sensie źle jest drzewo w tych krzakach szukać.
F4 sobie klikasz i wszystko jest dobrze wtedy. Wiesz o tym?
To weź ty wycinaj, ja będę obrabiać, dobra?
A, no to dobra, no to tylko, że ja chciałem to i to dla widza trochę popokazywać, ze względu na to, że zaraz będziemy sobie Wiesz co, to ja z tych terenów, tak naprawdę jak jest to pole, mogę już tutaj tworzyć jedno pole, tak?
No jakby nie patrzeć, to tak.
Czekaj, no to mordo, dobra, dotąd jest i ja dotąd nie mam... Dobra, w takim razie jak Wika mówi, tak trzeba widzowie robić, bo ona zawsze ma rację. Dobra, czyli tworzymy...
Jezu, słyszeliście to, widzowie? Pierwszy raz Michał tak powiedział, że Wiktoria zawsze ma rację. Będę ci to już wypominać do końca twojego życia.
Dobra, najpierw to trzeba jednak widzowie nasiona kupić, puścić jakiegoś pracownika, bo my i tak nic nie będziemy zarabiać, nic nie będziemy kupować, na nic nie będziemy wydawać aktualnie, no nie?
Aha, czyli teraz jak już powiedziałam, to już się Wiktor nie ma racji, już zmieniasz plan wydarzeń, tak?
Ale ja nie, no to jest, ja mówię o całkiem czym innym, ja tam to podtrzymuję, że masz rację. Jeżeli masz zawsze rację, to powiedz, gdzie są nasiona, dobra?
A to nie wiesz tego?
Aha, to ja mam wszystko wiedzieć, tylko pytanie...
No, gospodarz powinien na swoim gospodarstwie takie rzeczy wiedzieć.
No, moim zdaniem to nie ma nasion. Chociaż wiecie co, to i tak pracownik tak naprawdę będzie brał, to i tak będzie nam to odliczać.
Po dole były, jak nie ma, to nie ma.
To i tak pracownik będzie nam mordo odliczał pieniądze za to. To w sumie nie wiem, po co ja tutaj chcę to uzupełniać. Tylko gorzej, jak pracownik na przykład skończy i nie... Dobra, kupmy te nasiona i najwyżej dla nas coś będzie. Ile kosztują nasiona? Bo to jest najważniejsze. Worki typu Big Bag może być, worki nawóz ziarna. I to kosztuje 800, czyli 11, 0, od 90, bo tam za wycinanie drzewa ja nie liczę tych pieniędzy. Odejmiemy sobie po prostu 800, bo ja nie wiem, ile takie coś może kosztować w realnym życiu i weźmiemy sobie jednego z ziarnami, bo to raczej powinno widzowie wystarczyć. Dobra, cak, ciach i rzepaki, moi drodzy. Dobra, to będziemy tak, tak, tak. A czego to... Nie, zniszczyłem podwórko, zajebiście.
Tylko tak. Nie wiem, czy jak mam to wycinać, dokąd mam to wycinać.
Aha, wrzesień. Tam masz linię, to żebyś nie przekombinowała zaraz. Pytanie, jak z rzepak?
A wiesz, że u mnie linia to będzie, wiesz jaka.
No, da się rzepak, co to wyskakiwało. Dobra, Wika, najważniejsza kwestia, zaraz naprawię gospo, tylko zatrudnię tego pracownika. Pytanie, gdzie dajemy rzepaki, gdzie da... Czekaj, bo ja każde pole w sumie będę powiększał, oprócz tamtego jednego. Czyli tak naprawdę pracownik może obsiewać tylko i wyłącznie jedno pole. Tam był... Ale te będą dłuższe teraz, no to... Tak źle i tak niedobrze, bo ja nie mogę puścić pracownika, bo te pola będą na początek powiększane. Jak on mi zrobi pole, a później powiększę, to jest bez sensu.
Czyli tutaj już mam nie wycinać tych drzew, tak? Tabalugo.
Czekaj, tabalugo, nie wycinaj, tylko poznoś na razie, resztę nie rób. Wiecie co, widzowie, najpierw to trzeba popowiększać, bo ja nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało. Się tak napaliliśmy trochę na to, ale to był jednak zły pomysł. 10 290 to jest nasza kwota. 10 290, ok. Nie wiem, jeden odjęło, ale to tam mniejsza o to. Ja muszę poprawić tutaj, bo delikatnie, że tak powiem, coś się zepsuło. I to tak przeze mnie nawet bym powiedział. Kształtowanie, malowanie i to będzie... Zbyt dużo kolorów tutaj tak czy jak nie mamy do wybrania, ale to chyba będzie to. Ta. Dobra, trawy już tam nawet nie będę dorabiał. Ty drzewa te ogarniasz. A gdzie jest ciągnik z pługiem? Gdzie jest ten Zetor? Aha, Zetor jest tu. Bo nim się fajnie ora tym dużym pługiem. Tylko pytanie jeszcze, Wika, gdzie jest... Bo ty odstawiałaś ostatnio pług. Niebieski.
Koło tam, gdzie ten jest. Gnój obornik.
Czyli tam, dobra, ja już widzę, bo to pole będzie na przykład zmniejszane, można było też już to rysować o 10 kratek. Tylko ja nie wiem, jaki będzie krój dokładny tego wszystkiego, widzowie, jak ja sobie w głowie mniej więcej to wymyślę, jak zacznę już coś robić, dopiero wtedy będę mógł wam cokolwiek więcej powiedzieć, no nie? Czekajcie, podczepmy sobie tego pługa, dajmy sobie go tak. I teraz, to będzie plus minus jak te pola. Możesz mi zabrać drzewo? Nie wiem, czy nie będzie do... <gasps> Ty pierdziele, ty jesteś taki świr, tutaj paleciok.
Czego?
No tak latasz z tym jak nie wiem co. Muszę trochę odjechać, żeby było dobrze. O, i coś takiego. I robimy sobie mniej więcej coś takiego, ja później sobie zrobię jeszcze na cięciu, żeby to lepiej wyglądało, bo to jest dużo zabawy, także ja też nie chcę wam, widzowie, kompletnie wszystkiego pokazywać. Tutaj do tej linii, którą mieliśmy ogarniętą wcześniej do powiększenia, musimy zostawić sobie tak, nie wiem, 8-7 kratek, żeby później nie było lipy z pracownikami. Także ja bym się gdzieś dotąd pchał, dalej nie, chociaż tu jest pewnie więcej, ale najwyżej ja sobie porobię to jeszcze jako poprzeczniaki. Równo? Myślę, że jest równo, także jest ok. I od tej strony trzeba wjechać też, albo sobie to poprawię, albo sobie zrobię to mordy teraz, bo już byśmy mogli z rzepakiem jednego pracownika gdzieś tam sobie puszczać. Tylko ja bym chciał na tym polu akurat mieć pszenicę, ale to bez różnicy, kiedy ja co zasieję. Teraz ja tak właśnie pomyślałem, że to kompletnie jest bez znaczenia, bo to i tak są te same fazy praktycznie. Dobra, równo, mniej więcej. No mniej więcej dotąd będziemy sobie to wszystko ustalać i mniej więcej tak ja będę sobie jechać. Jak tam te drzewa ci idą? Bo ja później ci pomogę z tymi drzewami jeszcze.
Mhm. Ja na pewno nie będę robić tego cały odcinek. Robię jeszcze dwa i koniec.
<gasps> O, co?
No trzeba się buntować trochę, widzowie, chyba, nie?
No ale póki ja nie zasiałem, no to nie mamy tego za bardzo. Ty! No tu mi trochę wyszło, ale perfekcyjnie. Ja myślałem, że to będzie troszeczkę za mało zostawione. Ale powiem wam tak szczerze, że jest perfekcyjnie. Dużo te pola nie będą powiększane, bo tam się zaraz kończą nasze tereny. Znaczy, można było to dalej robić, tylko my byśmy musieli, nie wiem, ile godzin siedzieć, żeby widzowie tak naprawdę poogarniać sobie te wszystkie zmiany, które tu powinny być, no bo te drzewa powycinać to jest matko bosko, a to jest, widzowie, jedno pole, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. 7 pól dzisiaj będzie powiększonych. Nam i tak dojdzie dużo terenów, łąka będzie powiększona, tamto, zresztą ja wam nie będę tłumaczył, zobaczycie tak naprawdę w trakcie odcinka, jak to będzie się prezentowało. Dobra, znowu gdzieś dotąd, bo tak totalnie na pałę widzowie, robię to. Dobra.
No i tutaj elegancko. I patrz, tutaj już będzie większa przejrzystość, jak tych krzaków nie będzie. To jest dużo lepsze wtedy, no nie? Jeżeli chodzi nawet i ułatwienie dla ciebie, prawda?
No.
Dobra, robię widzowie to pole i zaraz się widzimy, ze względu na to, że ja chcę mieć już to pole gotowe, to zatrudnimy sobie no jakiegoś pracownika, żeby już je obsiewał. Czym? No najprawdopodobniej pszenicą, bo no potrzebujemy dla kur, żeby później nie kupować tego wszystkiego.
No i słomy potrzebujemy dużo.
No i słomy właśnie, no nie?
Bo o słomie zapomniałeś, a ostatnio to słomy nam mało wyszło belek, bo tylko chyba 7 mamy.
Okrągłych tych tylko 7 było?
No ty w silosie jest tylko 7. Chyba. Zaraz ci powiem dokładnie, ile ich jest.
Oj, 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 to do końca, do następnych żniw tam to nie starczy ta słoma.
No nie starczy nam to. Ja ci mówiłam wcześniej, że bardzo mało słomy wyszło. Mamy słomy 13 belek. O, przepraszam, nie 7. To jest bardzo mało, moim zdaniem.
Plus jeszcze tam w środku, plus jeszcze są w środku u krów, no to...
Ale u krów to wiesz, na ścielenie samo idą dwie belki. Praktycznie, czy tam 2,5.
Mhm.
I prawie cała belka to idzie do jednego tego.
No to w takim razie jest, widzowie, problem.
Także pszenica tu się naprawdę przyda i musi być jej dużo.
Nie no, pszenica musi. Musi, ale musimy dobrze rozplanować, bo jeszcze muszą być ziemniaki i kukurydza, pamiętasz?
Dobra, nie wiem, co mam wycinać.
Dobra, zaraz ci wszystko pomagam robić i będziemy orać i przygotowywać to wszystko, widzowie.
Na wzdłuż tego pola mam ciąć wszystkie drzewa, tak?
Ale nie, tam już nie, no tak jak idziesz, no mniej więcej. Ale tu jest linia, no patrz, no tu jest, przecież patrz jaka tu jest linia widoczna. Patrz jak ja ci to ogarnąłem wcześniej, przed odcinkiem. Jest normalnie przesmyk taki, że no...
Nie.
Tu ślepy by po prostu nie wiedział jak wycinać. Widzisz jaki jest przesmyk?
Czyli te wszystkie OTO, co tutaj stoją, tak?
Tak, dobra, no tak.
I dokąd ciąć to?
Aż tam jest też kolejny przesmyk, aż tam się do kolejnego pola tak naprawdę doczłapiesz.
Aż dotąd? Przecież to matko bosko, to zanim to my wytniemy, to 2 lata minie.
No zaraz ja ci popomagam, no nie? Tylko że cały czas gadasz i nie wiem kiedy cięcie zrobić, bo już miałem dawno robić, a dalej gadasz. No i dobra widzowie, troszeczkę już ogarnęliśmy, gdyż iż ponieważ no tutaj mamy to pole już zaorane w całości, czyli wygląda tak jak powinno wyglądać. Drzewa no dotąd są ogarnięte, dalej nie mogę orać ze względu na to, że Wiktoria jeszcze tutaj nie powycinała, mimo że jej troszeczkę popomagałem. Tu jest to wszystko zaorane, jedno drzewo jeszcze tutaj rośnie wycięte, tak w skrócie mówiąc. I tutaj jest ten teren, który musimy się teraz pobawić w malowaniu. Ja to planowałem, żeby 10 kratek sobie mniej więcej dodać, chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Także zrobimy sobie coś w tym stylu. Pusty całkowicie plac, może być taka tekstura, to jest bez różnicy, chociaż tu jest taka bardziej zadbana. Dobra, czyli tak, mamy to, to, to. Albo ja sobie zrobię po prostu po linii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może i 5, żeby zrobić?
Zaraz ja to widzowie zobaczę, jak to będzie ogólnie się prezentować. Bo później ja będę musiał sobie doorywać to po raz kolejny, jak gdzieś tam źle coś zrobię. Także zaraz będziemy kombinować, jak to ogarnąć, bo sobie wtedy od razu bym puścił pracownika, a tobie Wika jak idzie?
Dobrze.
No możesz robić co innego też, jeżeli masz taką potrzebę.
No tak myślałam, że bym chciała coś.
Ale co byś chciała? O, weź ten nowy siewnik, tylko weź pszenicę i już możesz zaczynać zaraz siać na tym. Czekaj, nie, wiesz gdzie rzepak damy? Mordo, nie wycinaj drzew, dobra? Weź ten nowy ciągnik, bo jeszcze...
Ja już za późno, bo już tnę.
No to utnij jeszcze jedno i koniec. I na tym polu możesz już siać sobie rzepaczek normalnie. Dobra, coś takiego chyba widzowie i taki plac nam powstanie po raz kolejny tutaj. I zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Ja od razu sobie zrobię tą trawę małą, taką jak jest tam na podwórku u nas. Ta mała trawa to będzie bodajże to, jeżeli to działa. No nie, to? No nie, ta duża? Nie. To? Nie, to? Nie, to? Nie, to? Nie. Ciężko jest mordy, jeżeli chodzi o tą małą trawę, ze względu na to, że teraz ona po prostu działa, raz nie działa ta mini trawa i ja, znaczy no, ona w ogóle nie działa, tylko nie wiadomo, którą to jest którą, no nie? O, to jest ta mała. Widzicie, czyli pod...
A możesz, jak ty masz widzom pokazać, to możesz ty zacząć orać, a ja poczekam.
Nie, ty mówię tym nowym zestawem, żebyś robiła, nie orać.
A, okej.
On jest naładowany, weź go po prostu i wiesz, które pole, bo ci pokazywałem wcześniej.
Dziesiątka czy czwórka?
Po mapie widzę 10, wiesz?
Okej.
Dobra.
To jeszcze poznoszę.
Ty, no, narzekali widzowie, że mamy bardzo mało, strasznie, strasznie mało placu. I myślę, że takie 5 kratek wystarczy chyba do zawracania. Weź oceń. Jak oceniasz fachowym okiem? Patrz.
Gdzie?
Ja to jeszcze fajnie skombinuję, żeby to ładnie wyglądało. No tutaj za krowami.
O, tutaj?
No co, mało będzie? 5 kratek?
Nie, myślę, że okej jest.
Ja myślę, że też okej. Zobaczmy widzowie jeszcze, jak to pole będzie się prezentowało. Ja sobie tak przemyślę w głowie i zaraz widzimy się z powrotem. No i powiem wam widzowie, że stóg wygląda coraz bardziej obficie. 431 tysięcy już mamy tutaj tego drewna naładowane. Jest to bardzo, ale to bardzo dużo. Wika za pracownika w ogóle się nie brała, to ja wezmę sam to ogarnę, tylko ja muszę sobie wszystko widzowie pozmieniać, żeby było dobrze. Co ja miałem zaznaczone? Czekajcie, żeby znowu nie narobić ambarasu. To na razie sobie powywalam. I sam ten materiał, czyli dajemy sobie widzowie pszenicę. Ok, i to już powinno sobie fajnie działać i funkcjonować. Jak wygląda sprawa z pieniędzmi? 10 290 to mamy troszeczkę mniej, no bo Wika wycieniała. 10 290, jak coś teraz już nic nie wycinaj. Dobra, tylko potnij sobie to, co masz i...
Aha.
Co?
To ja już skończyłam w takim razie.
No to dobra, no to wiesz. Bo na razie nie chcę, bo jak pracownik będzie latał, nie chcę, żeby nam odejmowało pieniądze, dobra?
Aha, dobra.
A i tak, no to z polem się nic nie zmieniło, jednak tak jak Wiktoria powiedziała, tak jest, czyli mamy ustalone tyle kratek, ile być powinno. Dobra, ogólnie test tego zestawu robimy, bo tak szczerze, no to my nie testowaliśmy jeszcze tego.
Ja sobie stąd idę.
Dobra, liczmy na farta Wika, czy to zadziała. Możesz tutaj tak naprawdę, bo ty nic na razie nie będziesz robiła, możesz...
Pomocnik F został przez coś zablokowany.
Aha.
Przez co? Gdzie on robi?
Czekaj, bo on se powyjeżdżał tak, że... <sighs> Czekaj, tak, żeby tu się nie namieszać. Ta, robi pola i dlatego on chyba się zwalił. Teraz nie robi, dobra. Weź go ogarnij od tej strony może, bo ja tamto muszę znowu poprawiać i zamazywać. Teraz weź to poustawiaj. A ja się już zabieram za to znowu. No kurde bela, same widzowie problemy z tymi pracownikami, no.
Ale to już mogę siać?
Tak. No i poprawki, jak zwykle mordy poprawki. O, ciach. Roślinność to była ta. Damy sobie jeszcze tej większej trochę trawy. Tak jak tam miało to miejsce. I może zwiększymy sobie jeszcze ładność tego wszystkiego, a mianowicie dajmy sobie... No tak jak tam jest po prostu, żeby to podwórko jakoś fajnie wyglądało, a nie, że wiecie, a nie, że jest tak całkowicie totalna pustka, nie ma nic namalowane, nie ma żadnego brudu, żadnych śladów opon, ani nic. Dobra. Myślę, że okej. Placyk powiększony. Tutaj Wiktorii troszeczkę zniszczyłem. Ty puściłaś pracownika, czy siejesz sama?
No sama.
Dobra. Troszeczkę to zwaliłem, ale widzowie mniejsza o to. Myślałem, że ty placyk zaczniesz ustawiać już jakieś maszyny na plac, ale mniejsza o to. Dobra, czyli jak robisz sama, to 281, okej. Ja teraz, widzowie, zajmuję się od razu. Masz tam pszenicę chociaż ustawioną?
Tak.
Dobra, i ja od razu się zajmuję mordy... Czekaj, to ja to 281 muszę zapisać, tak?
Mhm.
10 281. Ja bym się zajął, widzowie, tak szczerze tymi płytami w dalszym ciągu. Nie wiem, czy mi pieniędzy starczy, ale chociaż parę ich podokładać, to już będzie spoko. Weźmy sobie ozdoby. W ostatnim odcinku ja się bardzo dużo nad tym męczyłem, ale w końcu się wymęczyłem i mi się udało. Raz, dwa, trzy. Tylko tutaj widzicie, problem jest kolejny, a mianowicie krzaki. Tu, gdzie jest to, nie może być kompletnie żadnych krzaków ani niczego. Ozdoby i za każdą płytę, którą ja tutaj stawiam, odejmujemy sobie stówkę. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dobra, 15 dostawiłem i jest zajebiście, mamy drogę w końcu. I to taką dosyć fajną. Muszę odjąć sobie 15, miałem mówić tysięcy, ale to będzie 1500, 8, 7, 8, 1.
8781, jeżeli chodzi o budżet, wszystko się pozapisywało, wszystko się poogarniało. Ja od razu będę, mordeczki, sobie leciał z kolejnym tematem, a mianowicie kolejnym polem, czy tam jest wszystko powycinane tak, jak być powinno? Ty, Wika, nie bawiłaś się tutaj w to?
To?
A nie, ja tu mam luzik, ja mam tu przygotowane elegancko. Dobra, lustro. Też nie chciałem dalej lecieć z tym, bo nie wiem, jak to pole będzie dalej wyglądało. Nie lwituję tutaj na koniec. Takie delikatne nierówności się zaczynają już robić, ale nie jest to taka nierówność, jak była w poprzednich odcinkach, że to praktycznie było w ogóle niedostosowane do siebie. Można by było to jeszcze jakoś poprawiać, ale ja, widzowie, w to się bawić nie zamierzam, bo i tak to wszystko jest ok zrobione. Dobra, robię sobie tak, a później obwód będę sobie robił już po swojemu, czyli na totalnej, że tak powiem, dokładności. No i robota idzie, powiem Ci tak, 23 minuta, no wszystkiego dzisiaj pewnie nie zrobimy, ale pola chociażby się udało i TT poprzestawiać, to by było super. Tam widzę jeden pniak jakiś został. Tak? Czy mi się tylko zdaje?
Chyba ci się zdaje.
Chyba mi się faktycznie tylko zdaje. No tak bym powiedział, że na oko nawet spoko zrobiłem. Tam jeszcze drzewa trzeba będzie, widzowie, powycinać zaraz. Kurde, po co ja w ogóle cofam tym? Prawie połamałem pług, widzowie, a <laughs> i tak ta zakrętka się praktycznie, że nie udała, można powiedzieć. Także trzeba to zrobić inaczej. Też myślałem, żeby dzisiaj zainwestować w winogron w dalszym ciągu, ale nie wiem, czy to się też, widzowie, wszystko tak szczerze uda. A czekaj, bo tu jest taka miedza, czyli tu musimy zostawić miedzę na bodajże pojedynczy przejazd, chyba. Też dla takiego totalnego bezpieczeństwa ja sobie opuszczę ten pług po prostu trochę dalej, żeby później w razie czego sobie popoprawiać, a żeby na początku sobie nie zwalić, później tym malowaniem terenu trzeba się bawić, a widzowie, mi to nie jest na rękę, wiecie? Jak oceniasz w ogóle, Wika, od 1 do 10 nowy zestawik, który mamy na tej serii? Uprawowo-siewny.
10 na 10.
Ile?
10 na 10.
I takie odpowiedzi lubię, bo fajnie, że ci się podoba to. Kurde, teraz to my naprawdę możemy więcej krów. Mamy kiszonki dużo. Możemy, w kolejnym odcinku możemy kupić krowy. Ogólnie też pytaliście, kiedy będzie O kurde, tam było dobrze, tu było źle. Ogólnie pytaliście, widzowie, kiedy będzie przebudowa tego gospodarstwa, to ja tak szczerze to nie wiem, bo mieliśmy iść też w drugą stronę, żeby tu troszeczkę podrównać tego terenu nawet, ale w końcu się na to nie zdecydowaliśmy, no i pomysł tak jakby upadł. Czekajcie, póki ja sobie to robię, to ja bym zatrudnił jeszcze jednego pracownika, żeby on latał, na przykład Zetorek niech se lata, widzowie, z bronami, tylko czy my mamy, Wika, te większe brony i gdzie my je mamy?
A nie wiem.
Aha, czekaj, to ja juniora trzeba odstawić. Gdzieś będzie. Na przykład na pogrzeb jakiś jego.
Co?
Co?
Co ty powiedziałeś?
Ale że co w sensie, bo coś chyba źle usłyszałaś.
No, coś mi się właśnie wydaje, że źle.
Że on zawsze do końca serii zostaje z nami.
Coś mi się właśnie wydaje, że źle usłyszałem.
Juniorex. Nie, Juniorex do końca serii, nie. Ja widzowie, no jest klimatyczny ten ciągnik, tylko tyle ma zalet. Dobra, tu sobie niech będzie bronowanko, ja mogę w sumie jeden przelot sobie zrobić, ale ja bym wolał to sam orać, bo pracownik jednak tych orek to mi nie zrobi. Kurde, z robota widzowie będzie szła na 3 zestawy. Dobra, tu niech robi sobie pracownik, bo się zaklinowałem. Tu niech sobie robi pracowniczka, ja sobie będę latał od razu widzowie tutaj. I zaraz będziemy robić kolejne pola, kolejną wycinkę i zobaczymy, jak to się będzie prezentować. No i patrzcie mordy, jak to się pięknie prezentuje. Wika robi tam w oddali, jedno pole już jest zasiane. Ja już to pole przygotowałem też w całości. Znowu doszło do tego samego po prostu momentu co tamte. Winogron, no nie jest przedłużony, ale najprawdopodobniej jeden rząd jeszcze będzie robiony, chociaż to zobaczycie pewnie dopiero w kolejnym filmie, bo ja tutaj ze wszystkim się nie wyrobię i dojdzie kolejny rząd, dojdzie to i będzie elegancko. Zostało to pole, gdzie wcześniej była kukurydza. Teraz czekaj, Wika, możesz powiedzieć dla widza, co teraz siejesz.
Rzepak.
Rzepak, czyli mamy tak, tutaj będzie pszenica na tym polu takim, no większym i to dużo większym niż tamto. Tutaj będzie rzepak na takim polu nawet sporym, bym powiedział, jakby nie patrzeć. Tutaj zrobimy sobie... Kurczę, ja standardowo chciałem powiedzieć, że pod kartofle i chyba... Tak, i on to właśnie zabronował już do końca pod kartofle, tylko ja jeszcze tutaj dokończę to wszystko. I będziemy tutaj sadzić sobie, widzowie, ziemniaki. Chyba tutaj, Wika, ogólnie ziemniaki były ostatnio. Ale...
Chyba nie były tutaj, tylko gdzie ja rzepak sieję, to były ziemniaki.
Tak, chyba... A może i tak? Tak, chyba ty masz rację.
Na pewno tak.
Tak, chyba ty masz rację. Dobra, czyli...
Jak zawsze przecież mam rację.
Jak zawsze, tak. I czyli tutaj damy sobie ziemniaczki, to to pole będziemy mieli fajnie przygotowane. Brony od razu sobie złożę, bo nie wiem, czy tam Wika nie będzie latać i po prostu agregatem uprawowosiewnym tego wszystkiego ogarniać. Już by jakieś porządki się zdały na gospie, ale mamy plac, to porządki zaczniemy robić mordy dopiero <laughs> gdzieś tam w okresie takim pewnie mocniej zimowym. Bo na pewno chcę dużo inwestycji jeszcze dokonać, ale nie wiem kiedy. Najprawdopodobniej też na wiosnę bardziej będziemy to wszystko zmieniać. I teraz tak, pod to pole byś musiała się zatrzymać trochę, wiesz? Bo ja będę robił ważną rzecz, a ty byś...
Ej, ale jeden minus, widzowie, to nie zawsze złapię ci i na przykład patrz, przejechałam teraz przez środek i widzisz to takie malutkie?
No jest takie małe ten, ale to nie masz co się przejmować. Tak, ja widzę, bo pokazuję widzom. Nie masz co się przejmować, zatrzymaj się na dole.
No.
I teraz Wika tak, to co...
To trzeba będzie to po prostu młodem poprawić, bo no nie wrócę się, bo zepsuję.
Ja... Dobra, to co tutaj jest, musi być zabrane. Oto z lewej strony. Nie wiem gdzie to, gdzieś poustawiaj, zrób syf na gospie, ale musi być to zabrane.
Ale to już mam to robić?
Tak, bo ja będę tutaj pole robił.
Możesz to sobie jakoś tam przestawiać. Czekaj, ja sobie zapiszę kwotę od razu. 8670 i moi drodzy, ile tego jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, dobra, 20.
A którą mam zabierać, bo już...
Dobra. Udało się? Udało się sprzedać to wszystko. Pewnie się zastanawiacie, po co ja to sprzedałem. Ano dlatego, że 20 uli, ja muszę sobie dodać nieograniczone pieniądze, żeby to poustawiać. Będzie tutaj, mordy. Przestawiasz to powoli?
Tak.
Dobra. Zwierzęta, pszczoły i to, i stawiamy tego 20. Tutaj ze dwie kratki sobie zrobię odstępu, czyli to będzie powiedzmy gdzieś odtąd i to musi być mniej więcej w tamtą stronę, plus minus coś takiego. Vka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Można jeszcze dalej to robić oczywiście, ale my lecimy znowu tak o, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, ule są przestawione, ule będą teraz w tym miejscu. Czy to coś dało, czy nie? No nie wiem, ule będą robione w tamto miejsce dokładnie aż do tamtąd, bo tu będzie taki bardziej, no, miejscowa nasza. I tu po prostu, widzowie, będzie pole zrobione aż do drugiej kratki. I powinno to po prostu dobrze, mordy, wyglądać. Tamte pola też będą powiększone, łąka będzie powiększona aż dotąd mniej więcej. No jest tutaj jeszcze bardzo, ale to bardzo dużo roboty, której my już dzisiaj wam nie będziemy pokazywać. Najważniejsze rzeczy szczerze zrobiliśmy. W kolejnym odcinku zobaczycie te pola już w całości poogarniane, zaorane, drzewa wycięte i będziemy mogli kombinować coś z porządkami albo z zimową sprzedażą. Nie wiem jeszcze co, ale coś na pewno będziemy ogarniać. Nara.
Pa!